Kolejny zapach od firmy Police, tym razem zwykły To Be or Not To Be. 40 ml kupiony za 35 zł w promocji na Notino. Teraz tak. Jak testowałem go sobie w Rossmannie, to szczerze on pachniał zupełnie inaczej niż na papierku. Wydawał się bardzo ładny. Dlatego go sobie zamówiłem. Ale jak przyszedł do mnie ten To Be, nie wiem, czy to przez wynik reformulacji, czy cokolwiek. Twórcy zapachowego na Fragrantice nie można znaleźć. Czy na Parfumo jest? Zaraz wam powiem. Nie, też nie ma twórcy zapachowego. No i właśnie tak. Na papierku jak psiknąłem w Rossmannie, jak wróciłem do domu, wydawał się taki wow, kurde, muszę sobie go zamówić, jest bardzo ładny, rześki, typowy w miarę świeżak z nutą trochę drzewną i przyprawową. Zaraz wam powiem. No a właśnie, a teraz jak otworzyłem sobie go i psiknąłem na papierek, to sobie myślę, cholera, albo to wina reformulacji, albo tamten był jakiś, no nie wiem, trefny. Chociaż tamten wydał się bardzo ładny. W składzie jest grejpfrut i pieprz i to czuć w tym zapachu. Nuty serca to liść fiołka, który bardzo mocno się wyróżnia, dlatego wszyscy go zaznaczają jako powiększoną ikonkę. Nuty bazy to bursztyn, cedr, Virginia i paczula. Szczerze, za 35 zł 40 ml to nie jest zła cena. Można sobie go kupić do okazjonalnego psikania, żeby wyjść, wyrzucić śmieci, tak jak ktoś kiedyś napisał, albo po prostu na pocztę, albo na krótkie zakupy do spożywczaka. On jest na papierku, minęły 3 godziny, jest średnio wyczuwalny. Zresztą tak jak większość zapachów Police, które do tej pory recenzowałem. Na pewno czuć w nim grejpfrut i pieprz i coś z liściami fiołka. Liść fiołka można rozpoznać po tym, że on był bardzo mocno wyszczególniony w zapachu David Beckham Classic Blue. Tam kojarzę, że był liść fiołka. A i w Burberry Touch for Men. Tam też bardzo mocno czuć liście fiołka. Czekajcie, próbuję znaleźć tego Davida Beckhama. Tak, jest. David Beckham Classic Blue. Ludzie zaznaczyli również ikonkę liści fiołka jako bardzo mocno wyszczególnione. Więc jeżeli podobają Ci się, jeżeli podobał Ci się David Beckham Classic Blue i trochę jesteś nim znudzony, bo on potrafi być przynudzający, ten David Beckham, bo pachnie cały czas tak samo przez 8 godzin. Co do trwałości to Classic Blue jest super. Do uniwersalności również jest super Classic Blue. Chociaż ja uważam, że bardziej się nadaje na siłownię niż na co dzień, ale to różnie bywa. Ten natomiast Nadawałby się właśnie bardziej na co dzień niż David Beckham, dlatego że jest trochę lepiej zbalansowany pomiędzy tymi liściami fiołka, pieprzem grapefruitem oraz ludzie tam zaznaczyli bursztyn. To nie jest do końca tak bursztyn, jak się wyczuwa, bursztyn ten morski, tylko to jest coś, co ma troszeczkę wygładzić to i nadać efektu bardziej męskiego. Dlatego w składzie jest cedr i paczula jeszcze. Nie jest zły, ale ja na papierku czułem coś znacznie lepszego, jak testowałem w Rossmannie. Jeżeli mieliście z nim do czynienia, zostawcie komentarz, żeby inni widzieli. No i to chyba tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.